I teraz muszę każdą śrubkę oddzielnie przerobić, bo kupiłem taki klej sobie dla gwintów i nie wsadziłem ich tutaj. No i teraz odkręcamy. Co my mamy tutaj ustawione? Jeszcze nie skręciłem trzydzieści sześć. Czyli najpierw zrobimy wtedy aluminium. Najpierw zrobimy aluminium. Popuszczę. O kurczę, wydawało się, że to nie jest mocno zakręcone, jednak mocno. Tak. Dlatego jest taki klej. Aha, tu ciut, ciut muszę go ugryźć. I weźmę, nasmaruję go tutaj. Idzie mi czy nie? Idzie. Myślę, że tego ma wystarczyć. I teraz wkręcamy to tak jak należy na trzydzieści sześć, tak? Tak by to należało na trzydzieści sześć. Ech! Kiedy człowiek się spieszy, nie wiem dokąd się spieszy, jasne, ale odpowiednio zapomina niektóre rzeczy. Jest. Tak. Wkręcamy następny. Tak bym przesiedział. Wszystko musimy posadzić na ten klej. Weźmy tak. Serwetkę jeszcze sobie tak przejdę się na wszelki wypadek.
Jest. Jest na razie, tak. No to ma być przykręcone i już więcej nie ma co tu odkręcać. Jest. trzydzieści sześć jest zrobione, tak? Wracamy teraz do pięćdziesięciu sześciu. pięćdziesiąt sześć plus dwa. Mamy pięćdziesiąt osiem. Nie, robimy wszystko na pięćdziesiąt sześć, to będę robić na pięćdziesiąt sześć. Bo to nie są jakieś nadzwyczajne rzeczy, tak? Ale teraz pójdę tak. A nie wiem, czy tutaj jest sens w tym kleju. Nie wiem, czy jest sens w tym kleju. Tylko przez to, że ono jest wylotowe. Ale jeżeli postanowiłem, to robię. Tylko tutaj będziemy robić troszeczkę inaczej. Panowie. Tutaj będziemy robić troszeczkę ciut, ciut inaczej. Tutaj będziemy nie z samego początku dawać, tylko orientacyjnie, gdzie u nas ma być gwint zamocowany. A on gdzieś tutaj będzie u nas zamocowany tu. Za dużo go walnąłem, kurcza. No dobra. To akurat jest taki gwint przejściowy. No coś ty.
Tak. Robimy mu pięćdziesiąt sześć. Jest pięćdziesiąt sześć. Dobra. Mi się nie podoba. Jakiś on jest za miękki. Jak dla mnie osobiście, bo ja już go skręciłem. No to zostawię go. Nie będę się z nim bawił, bo mi się nie podoba. Mhm, ten już dobrze też siedzi. Mhm. Ale ja już poszedłem, także. Tak. Myślę, że tego wystarczy. Jest pięćdziesiąt sześć. To wystarczy. Jest pięćdziesiąt sześć, także.
Ale nawet przy pięćdziesięciu sześciu siedzą bardzo dobrze. Jestem zaskoczony. Jak zaciągnąłem, to trzymają. Powiedzmy tak. To wszystko powycierać jeszcze. Kurczę, no tylko tego brakowało. Jazda. Jest. Tak. Te rzeczy zrobione. Powtórzone. Klucz wyluzować. Klucz wyluzować. Robimy pauzę na razie. Idę kurtkę ubrać.